Pięć drużyn z dębickich szkół wzięło udział w szóstym turnieju debat oksfordzkich zorganizowanych przez Starostwo Powiatowe. Wśród tematów poruszonych przez uczniów znalazły się miłość i uczciwość.
Debata oksfordzka to starcie dwóch drużyn, z których jedna broni danej tezy, a druga stara się ją obalić. Dodatkowym utrudnieniem jest fakt, że każdy uczestnik ma tylko cztery minuty na przedstawienie swoich argumentów. W efekcie debaty oksfordzkie stanowią dobrą zabawę, a jednocześnie uczą młodych ludzi sztuki kreatywnego myślenia oraz wyrażania własnego zdania.
Często jesteśmy w sytuacji, kiedy zaskakuje nas jakieś pytanie, nie wiemy, co zrobić i jak się zachować, prawda? Debaty uczą tego, żeby, żeby potrafić zareagować, prawda? Także to są pewne ważne rzeczy, umiejętności, które przydają się też później w życiu codziennym, później przydają się też młodzieży w egzaminach, różnego rodzaju egzaminach ustnych, prawda? Gdzie muszą stanąć przed obcymi osobami, opowiedzieć. To ich otwiera.
Wśród osób, które zdecydowały się wziąć udział w słownych potyczkach, znaleźli się zarówno doświadczeni uczestnicy, jak też nowicjusze.
W debatach oksfordzkich biorę udział już od około trzech lat. Pierwsza moja debata to była spontaniczna decyzja, ponieważ brakowało jednej osoby i pani poprosiła mnie, abym wystąpił. Bardzo mi się to spodobało.
Debatuję już w sumie od dwóch lat i zdecydowałam się dlatego, że w naszej szkole były warsztaty o argumentowaniu. Pomyślałam, że może wezmę w tym udział, podszkolę się jakiejś umiejętności dobrego argumentowania, co będzie rzutować na przyszłość, przez co lepiej sobie będę radzić w pracy, lepiej sobie będę radzić w życiu.
Jurorzy konkursu w rozmowie z naszymi reporterami podkreślali, że poziom tegorocznych debat był zróżnicowany. Nie brakowało jednak bardzo utalentowanych młodych ludzi, którzy potrafią skutecznie bronić swojego zdania.
Mam tą przyjemność tutaj sędziować, być ekspertem debat od kilku lat i cieszy, że z roku na rok, kiedy ten turniej jest organizowany, to można powiedzieć, że ten średni poziom jest coraz większy.
W eliminacjach rywalizowały drużyny z drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia księdza Jana Twardowskiego, Zespołu Szkół Ekonomicznych imienia Janusza Korczaka, Zespołu Szkół numer dwa imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego, Zespołu Szkół numer cztery imienia Mikołaja Kopernika w Dębicy oraz Zespołu Szkół w Jodłowej. Do finału, który odbędzie się dziesiątego kwietnia w Starostwie, zakwalifikowali się reprezentanci drugiego L O, Ekonomika, Kwiatka oraz Jodłowskiego Zespołu Szkół. Debaty oksfordzkie zorganizowane zostały przez Starostwo Powiatowe w Dębicy, a patronat nad wydarzeniem objęło Krakowskie Stowarzyszenie Mówców.